Nie no, nie wierzę. Tego jeszcze nie było. Now stage 2 and there is display on my display screen. Display word, display.
What?
Display, kurwa word, display.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
S na siostrę Bigos.
No, tak bym właśnie powiedział. Ale ona musi być Mad Life teraz. Gepard. Był taki Krzychu, co się spytał, czy zastanawialiście się kiedyś, jak to jest mieć tresowanego geparda na chacie. I to wszystko. Jest radio? O właśnie. Mobilki, mobilki, jak tam ścieżka? O! Bajo jajo, bajo jajo! Ja ci kurwa dam bajo jajo! <laughs> Ty na Inowrocławskiej jesteś. <laughs> Kontrujemy Hikaru Nakamurę Szewczykiem. Banglaut kontruje Szewczyka. No nie udało się. Ale dałem dupy. Co taki zestresowany? Kurwa, to taki wielki jest. 24 centymetry.
Halo?
O! Halo!
Halo, halo?
No jest, słychać. Dobra, siema.
No siema, siema.
Myślę, że zaraz możemy zaczynać, za 2 minuty. Będzie oro.
No kurwa, będzie przypał.
Nie no, będzie spoko. Myślę, że damy radę. 10 różnych trybów.
A czemu ja cię nie widzę, tylko widzę kurwa jakiś salon?
<laughs> Co?
<laughs> Nie wiem, nie widzę cię.
No bo ja mam streama u siebie i ja mam...
A dobra, w sumie mam to w dupie, ale poczekaj. A, oż kurwa.
Ale my już na wizji jesteśmy jak coś.
<laughs>
<laughs>
Bez takich kurwa jaj.
Ale ja nie żartuję.
Aha, dobra. <laughs> To poczekaj.
O! <laughs>
<laughs>
I was thinking about jacuzzi, you know, and that's why I said jacuzzi.